Nagrywam.
O Jezu, no po prostu jestem w szoku dzisiaj. Patrz, ile ich idzie.
Jak bosko. Nie strasz ich.
Nie, bo z tyłu tam ktoś jedzie za mną już.
Hm, no dobra, to włącz te światło.
O matko.
No ale skąd ich tyle?
No czemu stałem na tej jezdni?
No po co mają się spieszyć? No muszą tam przejść jakoś, tam chyba jest rów czy coś, muszą przeskakiwać.
Ale ich jest, matko.
Ale bosko, widzisz? No, no, mrugaj ich, żeby oni nie chcieli wyprzedzić nas.
No, żeby nie przejechali, bo to będzie szkoda. No właśnie nie.
No, tylko żeby z drugiej strony ktoś się nie spieszył.
No ale kurde, no kiedyś będziemy musieli jechać, tylko na co one czekają?
No one zaraz przejdą. Teraz się zastanawiają. Utknęły.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> No i co, cofną się teraz?
No ale weź, bo ja nie mogę nagrywać. Zatkało się przejście.
No właśnie, ale tu mają po lewej pole, no to o co chodzi?
No muszą przeskakiwać przez ten.
O, ale no jeszcze w życiu nie widziałem czegoś takiego.
<laughs>
No i tak jak ci mówiłem, że ja nie, rzadko spotykam zwierzaki, tak dzisiaj wszystko spotkałem.
No to masz.
O, ale numer, ale to dużo ich jest.
No, mnóstwo. Skąd ich się wzięło tyle?
Całe stado. No bo żal mi przejechać, bo je rozdzielę.
No. To już są chyba ostatnie. Nie, jeszcze tam coś wychodzi z tego lasu.
No właśnie, ile ich jeszcze będzie szło?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
No, dalej maluchy. Myk, myk.
Chyba koniec.
Chyba tak, to możesz pomalutku.
Ale numer.
No dalej.
A ktoś zdjęcie robi z tyłu.
Mhm. No dalej, mała, uciekaj. Żeby cię ktoś nie najechał.
Hmm. Ale jajca.
Pomalutku. No, ale pomalutku jedź, bo może jeszcze coś tam, wiesz.
No tu jeszcze polu, tu one na pewno ścieżkę robią, na tym polu one są tutaj gdzieś po lewej, tylko na tle tego ciemnego.
No.